Przechodzimy do pytania trzeciego. Tutaj będziemy mówić o technikach testowania białoskrzynkowego, a mianowicie o pokryciu instrukcji, pokryciu decyzji, pokryciu MCDC, pokryciu warunków wielokrotnych. Pytanie trzecie dotyczy pokrycia instrukcji. Rozważmy uproszczony algorytm działania automatu do kawy. Mamy tutaj taki pseudokod. I pytanie jest, jaka jest minimalna liczba przypadków testowych, które należy zaprojektować, aby uzyskać 100% pokrycia instrukcji kodu w algorytmie automatu do herbaty. Więc proponuję przerysować sobie ten pseudokod na graf przepływu sterowania. Więc idziemy po kolei, tak? Musimy zidentyfikować sobie wszystkie ify. Co jest tutaj ifem? Ifem jest włącz urządzenie, ifem jest, przepraszam, nie ify, tylko instrukcje, wszystkie instrukcje. I instrukcją jest włącz urządzenie, jest to instrukcja prosta. Mamy też instrukcje warunkowe, właśnie wszystkie ify. Mamy, no i tutaj to po kolei to są nasze instrukcje, które zaznaczam. Instrukcją nie jest else, instrukcją nie jest end if, to nie są instrukcje. Tak, to są składnie języka programowania. Instrukcja jest wtedy, kiedy system musi właśnie coś wykonać, coś wydrukować, coś dodać, coś wyświetlić, albo właśnie podjąć, obliczyć jakiś warunek i podjąć jakiś wynik decyzji, dać jakiś wynik decyzji. Więc tutaj to są nasze instrukcje, to instrukcją nie jest, to są nasze instrukcje, to instrukcją nie jest, a to są nasze instrukcje. No i teraz jak wygląda nasz graf przepływu sterowania? Tak, idziemy po kolei. Włącz urządzenie, pierwsza instrukcja. Napotykamy pierwszego ifa, wystarczająca ilość wody, tak, czyli tutaj ta woda niech będzie. Jeżeli tak, jeżeli pójdziemy wynikiem decyzji prawdy, wtedy mamy kolejne trzy następujące po sobie instrukcje proste. Zagotuj wodę, dodaj herbatę, wyświetl komunikat mleko. No i napotykamy, kod tutaj jest poprawnie wcięty, napotykamy kolejnego ifa, czy mleko, nie? Jeżeli mleko jest na tak, to wtedy idziemy ścieżką, wynikiem decyzji prawdy, wyświetl komunikat niskotłuszczowe. Nie? Jesteśmy tutaj. No i mamy kolejnego ifa. Tak, więc czy niskotłuszczowe jest na tak? Jeżeli niskotłuszczowe jest na tak, to tutaj widzimy, że mamy ten if ma też else'a, więc mamy dodaj mleko niskotłuszczowe albo else, nie, dodaj zwykłe mleko. No i ten nasz if się kończy.
Kończy się też nasz ten górny if, tam było, gdzie dodaj mleko. Widzimy, end if, nie ma tutaj else'a, tak, czyli nie ma tutaj ścieżki, nie ma instrukcji, else jest, tylko nie ma instrukcji właśnie w wyniku decyzji na nie. I tutaj zamykamy sobie ten proces. Jestem w tym momencie tu. Wyświetl komunikat cukier, więc wyświetlam komunikat cukier i napotykam kolejnego ifa w linii prostej, nie? Czyli mam tutaj if, żeby mi się tutaj zmieściło to ładnie. Słuchajcie, trochę podsunę wyżej. O, nie da tutaj. Więc mam, jeszcze raz, o, mam ifa, czy cukier. Jeżeli tak, to wtedy dodaj cukier. I tutaj widzimy ten if, który jest, tak powiem, w linii prostej przy tym ifie mleko. On nie, też nie ma else'a. Nie? Też tutaj nie ma instrukcji w ścieżce na fałsz, więc zamykam sobie tego dodaj cukier. I pod spodem mamy jeszcze trzy instrukcje, więc ja już sobie tutaj je tak sumuję jako ta instrukcja pierwsza, druga i trzecia. Tak, żeby mi się tutaj to zmieściło, więc zamyka mi się tutaj ten duży if w ścieżce na tak. To mi się właśnie zamyka. Natomiast jeszcze do tego dużego ifa wystarczająca ilość wody mamy ścieżkę else, która ma instrukcję wyświetl komunikat dolej wody do zbiornika. No i ten if się kończy, następuje end if i całość procesu idzie tutaj do końca. Tak wygląda nasz graf przepływu sterowania. No i teraz musimy zaprojektować minimalną liczbę przypadków testowych, którymi zaprojektujemy, za którymi pokryjemy wszystkie instrukcje. No to lecimy. Ile tu przypadków testowych będzie? Minimalnie, tak? Czyli chcemy jak najwięcej instrukcji pokryć jednym testem, więc pokrywam sobie tutaj wszystkie ścieżki na tak, gdzie mam wszystkie instrukcje. Jeden przypadek testowy, ten czerwony, to jest mój test case pierwszy. Jakie jeszcze instrukcje nie mam pokrytych? Nie mam pokrytej instrukcji tutaj i nie mam pokrytej instrukcji tutaj. Więc muszę to projektować jeszcze dwa przypadki testowe. Drugi przypadek testowy, idę tędy, pokrywam, pokrywam, pokrywam. I jak poprowadzę tutaj, już nie ma znaczenia. Instrukcja na ścieżce tak została pokryta, na ścieżce nie, nie mamy instrukcji. No, decyzja testera, to nam i tak nie zwiększa pokrycia. Robię ten drugi test case zielony po to, żeby pokryć tę brakującą instrukcję w tym obszarze. No i jeszcze mam niepokrytą jednej, nie mam pokrytej jeszcze jednej instrukcji, puszczam sobie test case trzeci tędy.
Więc potrzebuję trzech przypadków testowych, żeby osiągnąć 100% pokrycia instrukcji. Tutaj odpowiedź A jest odpowiedzią poprawną. Natomiast jak widzimy, no, gdyby było pokrycie decyzji, no to musielibyśmy jeszcze doprojektować jeden przypadek testowy, ponieważ nie mam pokrytej jeszcze tej decyzji, która nie ma w sobie żadnej instrukcji do wykonania, nie? Więc dla pokrycia decyzji trzeba by było tutaj zaprojektować cztery przypadki testowe. Dla pokrycia instrukcji wystarczą trzy. I to jest poprawna odpowiedź.